W tym odcinku chcę Ci opowiedzieć o czymś, co e, może Ci bardzo pomóc w nauce języka obcego, na przykład w nauce słówek, ale tak naprawdę w nauce czegokolwiek. Na pewno nie spodziewasz się, o co chodzi, a mianowicie chodzi o sen. Tak, sen może Ci bardzo pomóc w nauce. Być może myślisz sobie, że, że sen jest tak naprawdę Twoim wrogiem, bo odbiera Ci cenny czas, który mógłbyś poświęcić na naukę, ale to nie do końca tak działa. Na pewno słyszałeś o tym, że mamy coś takiego jak pamięć krótkotrwała i długotrwała. Jeżeli uczysz się czegoś w ciągu dnia, na przykład słówek z języka obcego, to te, wszystkie te nowe informacje trafiają do pamięci krótkotrwałej, czyli do hipokampu. Tylko problem polega na tym, że ta pamięć krótkotrwała jest dość ograniczona i w pewnym momencie twój mózg musi dokonać selekcji i usunąć te informacje, które uzna za zbędne, a te, które jego zdaniem są przydatne, przenosi do kory mózgowej, czyli do pamięci długotrwałej. I właśnie ten proces selekcji i przenoszenia informacji do pamięci długotrwałej zachodzi w czasie snu. I od jakości twojego snu zależy w dużej mierze to, ile zapamiętasz i na jak długo. I tutaj nie chodzi tylko o naukę jakichś suchych faktów, nie wiem, dat historycznych, czy też słówek z, z języka obcego, ale y, może to być też nauka pewnych y, umiejętności motorycznych, czyli na przykład gra na pianinie, albo w kontekście języków obcych może to być nauka wymowy. Więc y, nie wpadaj w tą pułapkę, w którą wpada większość ludzi, polegającą na tym, że no, pouczę się jeszcze dłużej, poświęcę parę godzin snu, bo jeżeli będę się uczył dłużej, to na pewno dużo więcej zapamiętam. To nie do końca tak działa i nie, nie ma tutaj takiej bezpośredniej zależności, że im dłużej się uczysz, tym, tym więcej zapamiętujesz, zwłaszcza jeśli odbywa się to kosztem snu. I są nawet badania, które potwierdzają, że studenci, którzy zarywają noce po to, żeby uczyć się dłużej, ostatecznie źle na tym wychodzą i mają gorsze wyniki. Więc jeżeli tak robisz, to, to zastanów się nad tym i postaraj się tego nie robić, bo, bo nie przyniesie to nic dobrego. Jeżeli uczysz się języków obcych i interesuje Cię taka tematyka, to zostaw subskrypcję, bo co tydzień będę tutaj umieszczał wartościowy filmik, który na pewno pomoże Ci w nauce języków.